Witam Was, moi drodzy, w moim nowym vlogu. Mamy dzisiaj środę, piąta dwadzieścia. Wyjeżdżałem dzisiaj chwilę po trzeciej, ponieważ wczoraj dysponent zapomniał wydrukować mi dokumentów. No i wiadomo, inna zmiana już była rano. Jakieś czterdzieści minut bez niepotrzebnie spędzone w biurze. No ale cóż, spedytorzy jak już trochę słońca za oknem widzą, to ta robota im słabo idzie. Dzisiaj mam trzy rozładunki. Pierwszy w Ingolstadzie i jeden załadunek. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że bezproblemowo, ale to się jeszcze okaże. Naczepę mam jak zwykle lodóweczkę. W tym tygodniu nie jeżdżę ze swoją, mam zastępczą, bo coś tam stało się z instalacją elektryczną. No i warsztat musi rozbierać musi rozbierać izolację, bo przetarł się chyba jakiś kabel za panelami, więc trochę to pewnie potrwa. Ja już, jak widać, jestem przed Norymbergą. Zostało mi dziewięćdziesiąt kilometrów do pierwszego rozładunku. Potem będę miał kawałek podlotu do, do Aldi. Tam będę musiał sam się rozładować. I z powrotem cofam się w kierunku Norymbergi.
A few moments later.
I dojechałem prawie do celu. Jest godzina szósta trzydzieści, więc nie najgorzej, w miarę poszło, bez korków.
Czasami się zastanawiam na tych zonach, kto to projektuje, bo wiadomo, że na strefę przemysłową to raczej ruch ciężarówek będzie, ale widać, że się chyba tym nikt za bardzo nie przejmuje. No tutaj już nasz klient, pierwszy rozładunek. Ciekawe, czy ktoś stoi, czy nie. A nie, pusto. Więc możliwe, że pójdzie. Pójdzie szybko. Nic, ja parkuję, lecę do biura i pod rampę. Rampę dostałem od razu, jedyneczkę. Rozładowywać zaczęli od razu, więc jak na razie fajnie idzie. Po rozładunku lecę do Aldi, do Geisenfeld. Mam chyba z dwadzieścia kilometrów podlotu. Potem, tak jak już wcześniej wspominałem, z Aldi w kierunku Norymbergi. I po niespełna <clears throat> dwudziestu minutach dwadzieścia palet zdjęte, więc można w miarę normalnym czasie rozładować ciężarówkę można. Tutaj akurat pracują dość bardzo mili ludzie, którzy wiedzą, że każdemu się śpieszy. I lecimy dalej. Lecimy do Geisenfeld, Aldi. Tam już będę musiał sam rozładować. Ale też dzięki temu idzie to sprawnie. Szczerze to w Aldi dłużej zajmuje im podpisanie dokumentów niż sam rozładunek. Ale myślę, że w ciągu trzydziestu do czterdziestu minut powinienem tam już mieć skończony. Dzisiaj może chciałbym poruszyć temat, na który dość dużo ludzi rozpisuje się na różnego rodzaju forach bądź grupach dla kierowców, a mianowicie nawigacji do samochodów ciężarowych, jaką kupić, jaką wybrać, jaka jest najlepsza.
A mianowicie ja tutaj, jak widać, jeżdżę na oryginalnej nawigacji, jaka jest wbudowana w tym manie. I czy, czy można narzekać? Ma ta nawigacja swoje, swoje błędy, nie zawsze prowadzi tak, jakbyśmy chcieli, ale ja zawsze najpierw sprawdzam sobie, jeżeli jadę w nowe miejsce, sprawdzam sobie e, trasę w Google Maps, jaką drogą najlepiej jechać. Dzisiaj mamy podgląd satelitarny, możemy sobie zobaczyć, jak ta firma, dana firma wygląda, od której strony najlepiej sobie wjechać. No i tak jak mi to bardzo mocno ułatwia, więc tak jak powiedziałem, na Google Maps sobie drogę planuję, a tą nawigację wbudowaną, ze względu, że ona ma, e, ma większość zakazów wjazdu dla ciężarówek, ona służy mi jako tylko jako pomoc, tak? Jako podgląd, czy, czy daną drogę, daną drogą mogę jechać i, i mniej więcej ile mam kilometrów i w jakim czasie tam dojadę. Więc, więc ja to robię tak. Również e, jeśli jeżdżę Mercedesem, tam w tych nowych Mercedesach e, są nawigacje TomToma, znaczy w starszych również są nawigacje wbudowane TomToma. Jest ona, TomTom jest, jest dużo lepszy od, od tej tutaj, pod różnymi względami, ale jak, jak mówiłem, zawsze sobie najpierw drogę sprawdzę na Google Maps. Często mam ją równocześnie włączoną razem z tą nawigacją bądź z TomTomem i sobie porównuję, porównuję sobie drogę, czy z TomTomem, czy właśnie z tą, dlaczego ona tam prowadzi tak, a nie tak. No i tyle w temacie. Tak szczerze mówiąc, nawigacji nie ma jakiejś mega dobrej bądź jakiejś złej. Bardzo dużo zależy od tego, czy zwracamy uwagę na, na znaki. Bo szczerze mówiąc, tak jak tutaj w Niemczech, jazda na znakach to podstawa. Niemcy są dość dobrze oznakowani. Rzadko, rzadko można spotkać jakiś błąd w oznakowaniu.
Więc nie trzeba tak mocno skupiać się na, na nawigacjach, a wręcz przeciwnie. Czym mniej skupiamy się na, na nawigacji, tym mniej błędów popełniamy. Bo wiadomo, jednak nasz rozum to nasz rozum, a maszyna to zawsze może się pomylić. Ale jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, że pomylimy się, to w większości sytuacji można, nie wiem, cofnąć, zawrócić. Więc bez, myślę, że i dojeżdżam właśnie do drugiego miejsca, do Aldi. Tutaj, tak wspomniałem, rozładujemy się zawsze sami. Często na różnego rodzaju forach. Dla kierowców jest to dużym problemem, aczkolwiek nie rozumiem tego. Po czterech godzinach siedzenia spacerek z elektrycznym wózkiem nie należy do męczących zadań, no ale różni są kierowcy. Ciekawe, jak tutaj z pół do ósmej. Myślę, wydaje mi się, że już powinno być w miarę pusto, ale zobaczymy. A, nie jest najgorzej. Może będą mieli miejsce dla mnie. A, jest kilka ramp pustych. Trzeba kółeczko zrobić. W tych marketach Aldi dużym plusem jest to, że można sobie pauzę tu robić. Dla nikogo to nie będzie problemem. Więc ja lecę do biura po rampę i rozładowujemy. I lecę już do trzeciego klienta. Aldi rozładowałem, zajęło mi, tak jak mówiłem, czterdzieści minut, więc jeszcze też nie tak źle. Jestem właśnie na dziewiątce, w dość fajnym punkcie. Spójrzcie. Nie wiem, ja pochodzę z Pomorza, więc góry są dla, jak dla mnie dość fascynujące. Bardzo fajny widok, może trochę wam zbliżę.
Tak może będzie lepiej. Teraz trzeci klient. Tam mam pięć paletek, trzy i pół tony. Też dość ciekawe. Ogólnie towar, który wiozę, to na załadunku zawsze wymagają dwóch stopni temperatury w lodówce, a jak to rozładowuję, to rozładowuję na magazynie, gdzie jest dobre plus dwadzieścia i to tam tak cały czas stoi, więc takie dość śmieszne. No ale cóż, to są Niemcy, ich to nigdy nie zrozumiesz, wiadomo. Potem po tym trzecim rozładunku mam załadunek w Kulmbach i jak załaduję, to będę jechał do Hofu, do Daszera i w Dasherze to będę rozładowywał. Jakiś kierowca, ja może inny jutro pojedzie to rozładować. Tylko zastanawia mnie fakt, że mam ten ładunek, a zawsze, zawsze jak wracam z ładunkiem z tury, to zostawiam naczepę, a oni sobie tam w ciągu dnia to rozładowują, <clears throat> a ja jadę do domu. No ale dzisiaj mam odebrać moją naczepę z warsztatu, więc ciekawe jak, co, jak to mój szef wymyśli. No, jak widać, zaczyna się sezon na kampery. Jest dość wkurzający temat na autostradach. Taki pan, on sobie pojedzie osiemdziesiąt, jak zobaczy ciężarówkę w lusterku, przyspieszy. Ja skręcę na prawy pas, a on pewnie zwolni. No i tak cały czas. Ale kto bogatemu nie zabroni, nie? Nic, to ja lecę. Mam tam no, pięćdziesiąt minut drogi mi zostało. Włączę się na miejscu. I dojeżdżam właśnie do trzeciego klienta. Tutaj ta firma jest tak zlokalizowana praktycznie przy domkach mieszkalnych. No i wjazd jest dość mocno pod górkę, co dość uciążliwe jest dla Megi, którą właśnie jadę. Trzeba podnieść ciężarówkę trochę do góry, aby zderzakiem nie przy, Nie przyhaczyć. Albo zbiornikami. O właśnie. Szyba w dół i skręcamy. To też dość fajna firma, ponieważ musimy być przy rozładunku, ale nie rozładowujemy my, tylko pracownicy, co dość przyspiesza. Dobra, to ja się zatrzymuję, lecę do biura, tam do tych drzwi, po numer rampy i rozładowujemy. I rozładowany, sześć minut i po rozładunku. Tak to można pracować, nie? Jakby tak wszędzie było, to nasza praca byłaby o wiele, wiele lepsza. Teraz musimy zjechać z góreczki w dół, żeby nie zostawić czasami zderzaka, albo nie piznąć naczepą w kabinę, bo przy takich spadkach i medze to wszystko jest możliwe. Powolutku, powolutku. Czepo musi zejść. O, już możemy i poziomujemy się. Dobra, zjechane. Jestem już na drodze dojazdowej do miejsca załadunku, do mojego czwartego klienta. Tutaj <clears throat> trochę dłużej się zejdzie, pewnie za jakąś godzinkę albo półtorej, ponieważ ładujemy tu zawsze naczepę do pełna. No ale pogoda trochę się spieprzyła, jak widać. Wczoraj, wczoraj było dość ładnie, a dzisiaj już zupełnie co innego. I załadowany. Zajęło mi to godzinkę. Trafiłem na przerwę. Sam się załadowałem. Dość w porządku, pani w biurze była i pokazała mi, co mam ładować. No i dzięki temu nie musiałem czekać. Załadowane mam trzydzieści jeden palet. Przed chwilą dzwoniłem do dysponenta. Z tymi paletami jutro jadę. Więc ładunek dla mnie. Fajnie.
Przynajmniej wiem już, o której jutro będę wyjeżdżał. A po rozmowie z szefem, szef stwierdził, że e, naczepę wymienię jutro. Dzisiaj. Dziś nie ten. Dziś już sobie odpuścimy. Pogoda, jak widać, cały czas nie dopisuje. Tutaj jeszcze pokazuje mi jakiś korek. Dwie minuty. Ciekawe. A Niemcy nawet na landówkach Baustelle rozstawili. W sam raz na wakacje, nie? Tak jak już powiedziałem, ten kraj nie idzie ich zrozumieć. Oni rządzi się swoimi prawami. Do Dashera, do Hofu mam no, sześćdziesiąt kilometrów. Powinienem się w godzinę zmieścić. No ale w tym kraju to czasu raczej planować za bardzo nie można jeszcze o tej godzinie. Zobaczymy. Jutro będę musiał wyjechać druga, pół do trzeciej, ponieważ mam Dingolfing, to jest za Regensburgiem. Potrzebuję jakieś trzy i pół godziny bez korka na dojazd. Awizację mam na siódmą rano, a lepiej być, być przed czasem niż, niż, niż trochę później. W tej firmie jak się człowiek spóźni, to pięć godzin nie twoje na czekanie na okienko w kolejce. Więc lepiej sobie wyjechać z, godzin, z godzinną rezerwą mniej więcej. Starczy. A ja jadę. Odezwę się już w Hofie. I właśnie mam koniec. Za piętnaście trzecia. pięćset trzydzieści kilometrów dzisiaj zrobione. Czterech klientów, więc myślę, że, że w miarę dobrze poszło. Jutro, tak jak wspominałem, wyjazd druga trzydzieści gdzieś. Moja zmienniczka wróci z nocki.
I lecimy do za Regensburg. Jakieś trzy i pół do czterech godzin jazdy, o ile nic się nie zakorkuje. Tam rozładunek. Pewnie powrót na pusto do domu. Podmianka naczepy na moją i będziemy zaczynać weekend. Witam Was, moi drodzy, kolejnego dnia. Mamy godzinę trzecią dwadzieścia. Ja właśnie przed chwilą wyjechałem z Daszera. A tak jak <clears throat> wspominałem wcześniej, mam awizację na siódmą rano. Nawigacja pokazuje mi szósta trzydzieści, że będę. Więc takie pół godziny zapasu. O, strasznie mi się nie chce takie godziny, to nieludzkie dość. I dojechałem właśnie na miejsce. Pół godziny przed czasem, więc myślę, że dobry czas. Więc teraz idę do ochroniarza, <clears throat> zamelduję się i zobaczymy, ile tu będę czekał. Ostatnio, jak byłem, to <laughs> czas oczekiwania cztery i pół godziny na rampę. Ale mam nadzieję, że tym razem będzie szybciej. I dostałem rampę od ręki. Gdzie już tu stoję. <clears throat> Teraz tylko poczekać, aż mnie rozładują. trzydzieści jeden palet, więc myślę, jakieś dwadzieścia minut im zejdzie. No i kierujemy się w kierunku domu. Spójrzcie, no właśnie po drugiej stronie, tam jest ten parking dla ciężarówek. Jest tam miejsce na, nie wiem, z jakieś dziesięć, dziesięć zestawów. A pan tym białym manem, tym stanął sobie w poprzek, mimo tego, że tam jest, no jest to oznakowane, że stoimy wzdłuż. No i <laughs> ochroniarz wyszedł do niego, zaczął mu tam grzecznie tłumaczyć, że ma się przestawić, a ten do ochroniarza z pyskiem, że on nie będzie się przestawiał. No i powiedzcie, drodzy kierowcy, później każdy następny kierowca, który przyjedzie po tym, to ten ochroniarz będzie krzywo patrzył na każdego z nas, tak? Czy nie? To tak w dwie strony idzie, nie? Później nie ma co się dziwić, że traktują nas jak traktują nas, nie? Taka mała refleksja.
I ściągnięte. trzydzieści minut im to zajęło. Ten czas jak na Niemców w piątek bardzo dobry. Teraz tylko dwieście pięćdziesiąt kilometrów około i możemy zaczynać weekend. Jeszcze będę musiał moją naczepę, tą naczepę, którą teraz mam, muszę podmienić na moją, ale to już, to już tylko chwilę. W następnym tygodniu, tak jak wspominałem wcześniej, zaczynam tą krajóweczkę po Niemczech. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy będziecie chcieli, abym wrzucił jakiś film z tego. I również jakbym mógł was prosić o, o komentarze, czy wam się podoba, czy może coś tutaj, jakiś kontekst filmów, moich filmów zmienić, coś poprawić. Ja sobie jadę i muszę jeszcze pauzę zrobić, trzydziestkę, bo <laughs> nie zdążyłem tutaj, tylko piętnastkę wykręciłem, jest tylko trzydziestka, została mi godzina jazdy, więc staniemy sobie tutaj na pierwszym możliwym parkingu, bo później jadę krajóweczką, a tam za bardzo parkingów to nie było, nie widziałem. Więc włączę się, jak już będę w Hofie. I dojechałem na Daszera. Teraz tylko zdać puste palety. Naczepy jednak dzisiaj nie wymieniam. Moja zmienniczka z drugiej zmiany to zrobi w poniedziałek. Więc tylko paletki, odstawić naczepę pod rampę i do domu. Także możemy zacząć weekendzik.
No i koniec zabawy na ten tydzień. Manik odstawiony na parking. W poniedziałek zaczynam krajówkę innym autem. Ten ktoś będzie za mnie jeździł. A naczepę moją odbierze moja zmienniczka z drugiej zmiany. Więc pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego weekendu i do następnego filmu. Hej!